Dobra. Witam Was, jestem Wiktor565, a ze mną jest...
Mafia 1, 2, 3.
Dobra. Oto jest mój serwer. A wiem, że nagrywałam już odcinek z pokazaniem tego serwera, ale postanowiłem nagrać test, jak wygląda. Na razie jest w fazie beta, tak jak mówiłem. O, coś mnie leczy. Ale no nic. Pokażę Wam warpy na przykład. Oczywiście są kuboidy. Survival. Na razie taki. Oczywiście są rangi. Sorry, na razie mam gracza.
A ja mam pracę.
Ale... Aha, wiem. Bo ci dałem. Bo testowałam rangi, ale potem sobie zmienię. No i są frakcje na przykład. Różne inne pluginy. I ogólnie zapraszam na serwa. Mi się bardzo podoba, bo to mój oczywiście.
No,
Jest warp wioska. Mamy tam takie domy, bo budowaliśmy. Tutaj będzie kiedyś ogromny taki teren. No to by było na tyle.
a
Do zobaczenia na razie i cześć. Pożegnaj się.
na razie i cześć.